Siemaneczko, siemaneczko, stary z tej strony. Witam serdecznie. Ludziska, kontynuujemy sobie naszą grę w Kangurka Kao. Zobaczmy, co nas tam dzisiaj będzie czekać. Stateczek, proszę państwa. Aha, właśnie, bo jeżeli nie widziałeś poprzedniego odcinka, to polecam ogólnie, bo tam, kurde, robiliśmy rzeczy. Coś tu jest może ukrytego? <laughs> Haha! Dobrze, nie wiem, co to było. Robiliśmy różne rzeczy, warto sobie go zobaczyć, kurczę, bo tam dużo, dużo ciekawych pierdółek było. Oj ty, panie Majtek, idź pan stąd. Zbieramy sobie fanty Luwina, bardzo ładnie, zobacz. No i dowiedziałem się ogólnie w poprzednim odcinku, że warto ogólnie sobie te... O, to mogę przesunąć. Dobra. O ty gnoju, ty. Że warto tutaj sobie oszczędzać te swoje pieniądze, żeby móc sobie zdrowie przyoszczędzić, ponieważ, kurde, okazuje się, że ta gra troszkę tych błędów nie wybacza. To mogę rozwalić? Nie, nie mogę. A ogonkiem też nie. Nie wybacza i nie jest tak, kurde, łatwo zebrać te wszystkie pieniądze, nie? Na zdrowie i w momencie, kiedy tracisz wszystkie, no to zaczynasz od nowa. Nie ma tutaj save'a gdzieś. Kurde, korci mnie, żeby tu podejść. O! Kurde, nie wiem, czy tam iść. A, goni mnie shark. Patrz, cholero ty. Co jest? A! Dobra, uciekam od niego w takim razie. I teraz. Ja pierdzielę. Co jest? Co jest, kurna? Jak ja mam tam skoczyć? No dobra, pierdzielę to chyba. Może coś tam, wiesz, wyżej jest jakaś platforma, kurde, ja czegoś nie rozumiem, nie? Dobra, czy ja tu w ogóle podskoczę w ten sposób? Nie. Zdążę przed tym dziadem, żeby mnie nie capnął? No zobaczymy, kurczę. No chyba tak. Aha, w ogóle na początku też bym chciał zakomunikować, że chętnie zobaczę jakiś komentarz na temat jakości filmu, czyli czy dobrze mnie słychać, czy dobrze mnie widać i inne tego typu rzeczy, no nie? Jeżeli masz w ogóle dla mnie jakieś ewentualnie tipy, bo grałeś w to czy coś, czy czegoś coś ominąłem, czy nie, to mi napisz, też będę wdzięczny bardzo. Dobra. Olałem tamte rzeczy i pędzimy sobie, proszę państwa, dalej. Co tu mamy, kurna? Dawaj mnie coś stąd. Dawaj mnie coś stąd. Kurde, powiem wam, najgorsza na świecie to jest tutaj ta kamera. Ja pierdzielę. Kosmos taki, że hej. Dobra, o, fajnie. Ponieważ widzisz, ja idę w prawo w tym momencie, ale strzałkę mam cały czas do przodu. Wklikaną. Wow!
Ty. Kurna. Jezu, co tu się dzieje? Co tu się dzieje, kurna, na tej mapie? Ja nie wiedziałem, że te szalupy to łażą w górę, w dół. <laughs> Przecież jaka to jest niesprawiedliwa gra czasem. Aha, ale to była jedna beczka. Kto wymyślił, kurna, tą mapę? Kto, kurna, wymyślił tą mapę, proszę mi powiedzieć. I ja znowu muszę przełazić przez tych wszystkich dziadów, szarków i innych. Ja już mam pół HP, kurna. Ty, no może, a to czekaj. Ja sobie zrobię checkpoint. Skoro wiem, że te szalupy idą do przodu, do góry, do dołu, to w takim razie... O, serduszko. To ja sobie poczekam. I co się stanie? Nic się nie stało. No ja tam nie dosięgnę przecież. Nie doskoczę. Nie ma takiej opcji nawet. Dobra, to się wracam. To nie wiem, czy to dobre miejsce na checkpoint. No ale dobra. Użyłem tak, jak użyłem, także... Okej, tutaj widzisz, telepatycznie go ciukłem, zdecydowanie. Tu lecę w ten sposób, tu lecę w ten sposób. Weź się, panie Majtek, odwróć. Spoko. Udało się. No i ciach. No to za drugim razem przeszło tutaj zdecydowanie łatwiej. Ja lecę do góry. Okej, mamy to. Przeskocz. Dobra. I ja tutaj gdzieś wpadłem. Tutaj ta kurna, to cholerstwo na mnie leciało, ale to nie ten. Nie umarłem. O, dobra, mamy to. Okej, okej, okej. Co tu się kurna dzieje? Ja pierdzielę, już mi się to nie podoba. Coś czuję spadki kolejne z wysokości. Ja pierdzielę. No co jest? Po co ta szalupa tutaj jest? Obawiam się, że nie chcę sprawdzać. Ho, ho. Ty gnoju, ty. No i do góry poproszę windę. Ja pierniczę, naprawdę muszę stąd zejść. Okej, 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 okej. Aha, czyli muszę teraz pewnie na beczki wskoczyć i z beczek wskoczyć na to, tak? Nie!
<laughs> O nie! No to będzie mi działać na nerwy, kurna, konkretnie ta mapka. Zdecydowanie. Jeszcze te kurna majtki zasrane, zafajdane. Dobra. Kurna, wszystko chce mnie zabić, nie? Ewidentnie. Dobra, wjeżdżam. Fucking shit. Kto to wymyślił, kurde? Żeby takie rzeczy były, kurde. Chociaż w sumie z drugiej strony chyba lepiej w tę stronę, bo tak to bym, wiesz, spadł gdzieś do morza i tyle by było z moich żyć. A tak to sobie po prostu spokojnie przebiegnę. Dotrę. Opa, mamy to. Po prostu, kurna, nie za szybko, dziadzie jeden. I w którym momencie mam skoczyć? Teraz? <laughs> Kamero, kochana, błagam cię. Nie... No przecież żarty jakieś, Jezu. Weź się, chłopie, skup, a nie tutaj odpierdzielasz maniany. Okej, mamy to. Ten ogon całkiem przydatny ogólnie, jeżeli chodzi o ten widok z przodu, nie? Platformowy, typowy. Natomiast ogon mi się trochę nie sprawdza w momencie, kiedy ja mam kamerę zza pleców. Dobra, lekki wpierdziel. Obskoczony. Jeszcze tutaj nas czeka ten dziad jeden, kurde, shark. Tuturururu. Okej, okej. <laughs> Dlaczego ja to przeżyłem? Nie no, niesamowite to jest, kurna. Szlak mnie trafi zaraz, jak ja znowu spadnę na sam dół. Przecież pewnie szarki mnie zabiją wcześniej, nie? No, tak myślę. Zdecydowanie chyba lepiej było checkpoint gdzieś tam wyżej zostawić. Jeszcze mam oczywiście dwa następne, natomiast wiesz, to zawsze kurde boli, jak masz trzy checkpointy na całą rundkę. Szlak by to trafił. O, nie mam zdrowia właśnie. Masz tylko trzy checkpointy na jedną rundę. Na jeden wykorzystałeś w złym celu, nie? Dobra, panie Majtek. O, już myślałem, że on mnie skaże na widzenie się z Charonem, proszę bardzo. Ja pierdzielę, ale tutaj poleciał. No, dobra. Jesteśmy znowu w tym samym miejscu, kurna mać. Jak ja mam tutaj cholero wskoczyć? No bo chyba nie. Chyba nie tu. Myślałem, że tego tukana sięgnę. Dobra, nie. Uspokój się, chłopie. Idź sobie na spokojnie tutaj, żeby się podniosło. No bo chyba nie z tego podestu, nie?
Wiesz, ja chcę się tak rączkami złapać, kurde, jak on ma w zwyczaju, jak jest na blisko przepaści. No czekaj, no przecież nie na tamtą szalupę, nie? Kurde, a może na tą szalupę, kurde. Tego nie próbowałem. Kurna, na tą szalupę trzeba było, ja pierdzielę. Aha, <laughs> hehe. No dobra. Co, uda się? Ja pierdzielę, ale jestem leszczem. Dobra, jeszcze raz. <laughs> Fucking shit. No ale dobra, no przynajmniej mam wiedzę o tym, gdzie trzeba iść, co trzeba zrobić, no nie? To jest takie, kurde, żeby cię wprowadzić, wiesz, w zakłopotanie. Aha. Dobra. No tutaj jest... Największym problemem nadal jest, proszę państwa, sterowanie, nie? Okej. Tu bym za to sobie checkpoint zrobił, bo to myślę, że już trochę żeśmy przeszli. Prawdopodobnie będzie trzeba tam na górę, nie? Tak jest. Tutaj nic nie ma. No i... Aha, czekaj. Tu się bawią perspektywą gnojki, kurde, se znaleźli zajęcie. Zaraz, a ja tutaj nie jestem w stanie wskoczyć? Kurna, czy ja mam iść tu w dół w takim razie? No ja się boję tu skoczyć ogólnie. A nie, dobra, widzę, widzę, widzę. Chyba trzeba tutaj w prawo. O, i tutaj, o. Tak jest. U, ognie piekielne, a ja nie mam zdrowia. Mhm. Ledwo. Ten ogień się pali? Nie pali się, dobra. Za to ten się pali. Dlaczego jeden na różowo, drugi na zielono? To mnie też ciekawi. Okej, mamy to. Haja. Co tu mamy? A ja bym wolał full HP niż piątkę. I co, ja teraz tutaj na dół mam skoczyć? Okej, udało się. Kamero! Ja pierdzielę, ta kamera to jest paskudna. Wiesz, no masz mindfucka, jak ty masz korzystać, wiesz, poprawnie z tej kamery? Szlag by to trafił. Dobra, tutaj zapisałem, czyli muszę zrobić tutaj skok. Okej, to chyba nie ma tragedii. Nie jesteśmy jakoś specjalnie daleko, także git.
Okej, tutaj fartem. Tutaj to było zdecydowanie zaplanowane. Mhm, mamy to. Shark i jeszcze będzie tutaj przed nami zaraz ten... Aha, właśnie, jeszcze ty. No właśnie, i kamerę ci zmienią i ty już jesteś w dupie. Jak masz, kurde, korzystać z tej gry? Dobra, i tutaj jeszcze tukan, nie? Okej, mamy to. No powiem wam naprawdę, bardzo ciężko się do tego przyzwyczaić. Aha, jesteśmy. Dobra. Dobra. Tu spokojnie, spokojnie, człowieku. No. I gdzie ja mam teraz skoczyć? Na szalupę, dobra. Dobra, dobra, nie odpierdzielać maniany. Aj, no to co tam u was? Aj, u mnie widzisz troszkę nerwowo. Troszkę nerwowo, ostatni skok, kurde. Nie wyszedł. Czuję się sfrustrowany w tym momencie. <laughs> Kuźwa. Dobra, udało się. Damy radę, kurde. Nie jest to tragedia jakaś niesamowita z tymi, kurde, dynksami. Już bardziej problemem są dla mnie te stworki tutaj, nie? A dokładniej tak jak mówię, perspektywa. Idź stąd, dobra. Mamy to. Na spokojnie. Pierwszy. Drugi, dobra. Trzeci. I teraz bardziej na środeczku. Ok, jesteśmy. No i mamy to. Dobra. No przecież żarty jakieś, Jezu. Ile ja tu straciłem żyć? Miałem 11, nie? Ja pierdyle. Nie no, kosmos, kosmos, kurde. Dajże spokój człowieku. Dajże, kurna, człowieku spokój. Dobra. Dobra. Ale widzisz, cały czas jest progres, słuchaj. Aaaa! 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 Git. <laughs> Ucieknięte. No tu już jest obcykane, nie? Tu już jest obcykane. No, natomiast kurde, no nawet te kurde diabelskie młyny są obcykane, ale żeby trafić kurna na te szalupy zasrane, to już jest wyższy poziom kurna wtajemniczenia, nie? Dobra, jestem. Jestem. Na środeczek.
Mhm, tu nawet skakać nie trzeba było. Tu chyba też nie trzeba, nie? Dobra. Dobra, ja pierdzielę, ale gówno, nie? Skok i elo. Przechodzimy dalej. Dziękujemy bardzo. Bosik. O kurde, ja mam 7 żyć. Jak tego bossa trzeba ogarniać? Aha, w ten sam sposób pewnie. Czekaj, jak w ten sam sposób? Ja tutaj nie mam kowadła. Mam jakiś haczyk. Panie kapitanie, co pan tu kurde kombinujesz? Masz pan bebzon duży. Może w ten bebzon trzeba uderzyć, nie wiem. Gościu na mnie nie szarżuje. Co ja mam tu zrobić, kurna mądrego? Okej, zamach. Aha, i pewnie w dupkę go trzeba ciapnąć. Okej, trafił mnie, Szujson 1. Dobra, mamy to, spoko. Czyli robi zamach, uciekam od zamachu i kurde, kontratak. Dawaj, misiu. Mogę z przodu? Mogę z przodu. To kurde, lajcik. No dobra, no myślałem, że jednak ten kurde przeciwnik będzie dość bardziej problematyczny. No ale nie jest. W ogóle fantastyczny jest projekt tej twarzy u tego typa. Mistrzostwo świata, kurde. Normalnie jakby ktoś ziemniaka obierał, nie? No człowieku. No dawaj, zamachuj się. Pięknie, dziękujemy bardzo. No i super. No to bosik poszedł lekko w luj. Dobra, co? Robimy jeszcze jeden? Robimy jeszcze jeden. Co my tu mamy, kurde? Mamy coś ukrytego? Nie mamy. No zmienił się trochę tutaj wystrój. Chociaż dalej są majtki i szarki. No ale już nie stateczek, kurde, a przystań. Mhm, dobra, już się bałem, że wpierdzielę się do kurda morza. Znaczy morza, nie wiem, wody. Dobra, jak wy szarki sobie skaczecie? Pomiędzy. Znowu się kamera zmieniła, kurna. Dobra. Skocz, misiu. Dobra, jestem. No i chodź tu, panie Majtku. Patrz, jak mi kurna zdzielił z wiadra. Jaka muza, co? Klasa. A zawsze, kurde, jak dla mnie taki kangurek Kao tą muzyką stoi. Jest fantastyczna. Bardzo klimatyczna, podoba mi się fest. No i dobra. To by człowiek sobie pomyślał, kurde, no pewnie mogę sobie tam przeskoczyć. I być może tak by było, ale ja już powiem wam szczerze, wolę się na spokojnie tutaj Przedostać. Dawaj, panie szalupa. Zbieram wszystko, co jest. Hopa! Bardzo ładnie. Esunia. Zbieram, kurde, bo straciłem tego zdrowia tyle, że aż mi przykro, kurna. Mhm. No i dobra, ile tam jest zdrowia, kurna? Tych monet. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Czy warto iść tam, kurde, po 8 tych monet? Z jednej strony warto by było, ale z drugiej strony, kurde, chyba nie chcę ryzykować. Co tu mamy? Ło, co ty jesteś za szczur dziwny? Dawaj mi platformę, zobaczmy, co ona otwiera. Tu nic nie mogę zrobić, dobra. Walnijmy sobie chyba tego majtka i się obrócę, zobaczę co i jak. Nie wiem, co się stało. No nie widzę. Dobra, pierdzielić to, idę stąd. Mhm. Co? A może tu się otworzyło, okej. Uuu, kurde. Czekaj, co ja pewnie mam przepychać, nie? Okej, czyli te strzałkowe. Strzałkowe pozwalają mi... No dobra, no chyba co, trzeba kurde zrobić checkpoint. No i tak, no to bym wypchał maksymalnie jak się da. Mhm. Maksymalnie jak się da. Tu mam jeszcze jeden do ewentualnego popychu. Co to oznacza to takie kurde cholerstwo tutaj z tą, nie wiem, tym czerwonym czymś? Przepcham, pewnie to mogę rozwalić, nie? Tak jest, okej, dobra. No i co my tu kurna mamy? Pieniądze. Ciekawe, czy są przeciwnicy. Tutaj sobie przepcham, nie będzie mi nic przeszkadzać. Zbiorę jeszcze to. Mhm. No i dobra, lećmy dalej. Lećmy dalej. To mogę rozwalić, ale po co? Po monetkę, dobra, bardzo ładnie. Tu sobie mogę też rozwalić. Dobra, to mamy. No tak, to sobie przepycham po prostu i tyle. No to nie jest to najtrudniejszy, powiem wam szczerze, labirynt w moim życiu. Myślałem, że się tutaj gdzieś, wiesz, jesteśmy w stanie na przykład zablokować i trzeba zaczynać od początku, dlatego sobie właśnie zapisałem, a tu widzę, że nie. Czy jestem w stanie tu wskoczyć? Jestem. Czy tu jest coś ukryte, kurna ludziska? No nie ma, no nie wierzę, jak to tak? Ja tu znalazłem, kurde, jakieś, wiesz, tajemnice, człowieku.
A tu nic nie jest ukryte. No ale gówno. No dobra. To spierdzielam w takim razie. Ciabach. Co my tu mamy? Barrelsy. Jak one lecą? Aha, okej, z boczków. Ciabach, lecę. Z tej nie wylatuję, nie wylatuję, dobra. Lecę. Z tej też nie wylatuję, dobrze. No i ładnie. No to nie było trudne, git. Aha. Oho. Oj, to przypał. Jak teraz nie widzę. Czy pieniądzory mi wskazują drogę, czy nie wskazują mi drogi? Co tu mamy za to? Bym chciał przyuważyć. Boję się, kurde, tutaj jakichś przeciwników. Okej. Wiem, że tam zostawiłem jedną monetkę, zupełnie nie bez powodu. Panie kamero, panie kamero. Uuu, bonusowy level. W ogóle na tym statku nie widziałem bonusowego levela, coś mnie ominęło. Dobra, lecę, zobaczmy, co tam słychać. Co? Okej, środek, lewo, lewo, środek, w prawo, lewo, środek, prawo, środek, lewo. Chyba tu. Tak jest! Woohoo! Dobra, wyłażę stąd i co, będzie druga? Czy to tyle? Kurna, tyle? Coś tu mogę jeszcze rozwalić? Ja pierdzielę, ja tu liczyłem na jakieś siano. No oni mi tutaj, kurde, dali samo naprowadzającą rakietę, którą mam gdzieś. No aż ty w życiu. Kurde, czuję się oszukany. Okej, aha. A przecież faktycznie tam mogłem rozwalać jakieś rzeczy, to może tutaj też mogę. No właśnie. O, widzę. Jest do rozwalenia coś. Aha, to po prostu przejście szybsze, dobra. Tu ta monetka, o której pamiętałem. Co to ten wentylator, kurde, czy co to jest? Checkpoint kolejny, zajebiście. Tu jest wyjście, ale ja bym chciał zobaczyć, czy tutaj coś się jeszcze znajduje. Nie widzę. Dobra, przydałaby mi się też taka skrzyneczka. Taka skrzyneczka, po której mógłbym wejść sobie na górę i teraz obadać ten labirynt, nie? Ale niestety nie będzie mi to dane. Także luz. Okej, mamy to. Barrelsy. Lecę. Ominę niestety.
A, lipa. Oj, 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 ty. Dobra, mamy to. Uuu, akurat po żyćko to już bym poszedł. Zaryzykowałbym, no. Dobra. Obrót. Teraz ci się kurna opłacało. Opłacało się, tak. Opłacało się, bardzo ładnie. No bez straty zdrowia, proszę państwa. No to pięknie tutaj poszło. Bardzo ładnie, no. Nice. Daj to lajka może, co? Gościu, za to. Byłoby mi bardzo miło. Proszę państwa, przed nami motorówka. Kurde, motorówka. W moich gdzieś tam wspomnieniach to jest bardzo fajna misja. Bardzo fajna misja. Zobaczymy, czy tak jest naprawdę, kurde. Czy będę zdenerwowany. Lecimy. Lecimy, proszę państwa. Łobaben. Tam mogłem pojechać w lewo, ale to jest szybkie. Łobaben. Okej, prawdopodobnie wjadę w ścianę, to jest cześć pieśni, nie? Jadę tu. Kurna, jakie tu są katakumby. Powoli, powoli, powoli. Tu się ścieżka odpaliła, dawaj. Lecę. Kurna! Ja pierdzielę. No nie, no to z pierwszego odcinka, czy z pierwszego, tak, z pierwszego odcinka ta paralotnia to jest, kurde, pikuś przy tym. Tutaj jest ciasno, kurna, czułość jest strasznie wysoka. Ja pierdzielę, co tu się dzieje. Dobra. Dobra. Lecę. Tutaj szybciej, dobra. Wystrzał, lecę. Ej, Sunia tu poszło. Patrz. Patrz, kurde, za pierwszym razem, człowieku. Pewnie można było to zrobić o wiele, o wiele szybciej, ale kurde, za pierwszym razem, minutka zrobione. Dziękuję bardzo. Pięknie, fantastycznie. Dobra, to co, może w tym odcinku to będzie wszystko. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję. Jak się podobało, to bym standardowo prosił lajka, prosiłbym subskrypcję. Weź to tam sobie wyślij do jakiegoś ziomala, któremu mogłoby się to spodobać. Byłoby mi naprawdę, naprawdę miło. Pozdrówki! No i wpadaj na kanał, bo oprócz nagrywania tego nagrywam przeróżne inne gry, także kontentu jest mnóstwo, no nie? Pozdróweczki, na razie, hej.